A ja mam pytanie.
Ja ci odpocznę.
Nie. Nie odpowiedź mi.
Ale ja mam pytanie.
Kraj, kurwa, chodź, jebiemy Eryka i gramy z Hugo.
Kurwa, ja założyłem tylko chyba pytanie.
No to ja założę, proszę.
A mogę zadać pytanie?
Nie.
Ale i tak zadam, wiesz o tym.
No to zadaj, no.
Kochacie mnie?
Nie.
Jak, jak
Pedale.
<laughs> A kto mnie zaprosi do plutonu?
wyskoczył z jakim pytaniem, ja pierdzielę. To, what the fuck, co tu się dzieje dzisiaj? Gość sobie wyskoczył.
Kto mnie zaprosi? Jestem samotny.
Jechać.
No.
Jeść tak, żeby się nie wyjebali.
No.
Weź tą pralkę wyłącz, kurwa.
Nie, kurwa, i chuj, niech bierze.
Wyłącz pralkę.
Tak, no jakby jakiś w klatce chomik napierdalał na tym kółku i żeby, i żeby, no i że się tak, tak kręciło, no, no i się tak tłukło.
Ale tłukło.
Takie, takie na ciebie.
Na kogo? Jeżożważ.
Ja pierdolę, te, tak jak kurwa takie dziecko w tym, w, w trzeciej podstawówce.
W trzeciej podstawówce to ty masz kolegów.
Nazwisko kurwa. Tak? Tak jesteś kurwa cwany?
Tak. Czy jestem naćpany?
No.
Codziennie.
Cwany kurwa.
Cwany.
A cwany to... nie, nie jest. Co?
Ty jebany downy mam mikrofibrę.
Dlaczego obrażasz mą osobę, mówiąc, że masz mikrofibrę? Moja mama też ma mikrofibrę.
Ale tak Eryk napisał.
A ty jesteś kurwa głupi.
Kto? Ja czy ty?
Ty!
Dlaczego?
Nie wiem ile trzeba było śniegu zeżreć, żeby takiego bałwana jak ty kurwa ulepić, naprawdę.
Ale dlaczego tak sądzisz?
<laughs> Chłopie. Jest, ja to... Nie wiem jak ci to wytłumaczyć.
No, so...
Oj Boże.
Bóg ci nie pomoże.
You were kicked from the channel.
<laughs>
User joined your channel.
Idiota. Ja pierdolę.
Nie ma to jak słuchać was.
No kurwa mówię, z toma ten kurwa... Ja pierdolę.
Za późno!
Kurwa bez modułu w ogóle, kurwa jadę bez amunicji.
Surprise!
O.
<laughs> Czym, kurwa?
siedemdziesiąt pięć.
Jakbyś jechał bez amunicji, jakbyś w ogóle nie miał amunicji, to by cię nie puściło do bitwy.
Ja ty.
Tak, ale mogę mieć burzaki załadowane, nie?
No, i co ty z burzaki ładujesz? Eryk by cię po prostu zamordował za to, że ładujesz na odła
Na magazynkowca burzaki.
No właśnie.
Na magazynkowca kurwa burzaki.
odłamkowe na tym magazynku.
Kurwa, żartuję sobie.
No właśnie na, na magazynku burzaki, kurwa.
Mam trzydzieści gold.
Kurwa na magazynku!
Kurwa, zamknij się, mam trzydzieści golda. trzydzieści goldowych pocisków.
To dobrze, przynajmniej coś zastrzelisz.
To czego jęczysz, że nie masz kurwa pocisku?
No bo nie załadowałem lornety i kamo.
O ku, o ja pierdolę.
Ale masz pociski!
No.
Gdzie jest kurwa ten, ten piździk, zaraz mu jadę wyjechać.
O. Ty będziesz chciał zaraz na kompa iść? Ale i tak, burzaki kurwa na magazynku.
Burzaki na magazynku.
Burzaki na magazynku.
Ja pierdolę.
Kurwa, burzaki na magazynku.
Panie no.
Burzaki na magazynku.
Ja pierdolę.
Kurwa, burzaki na magazynku.
No burzaki!
No burzaki na magazynku.
No burzaki na magazynku.
Burzaki na magazynku.
To się... To się nie godzi.
No i chuj.
Burzaki na magazynku.
No burzaki.
No i jestem ślepy.
No bo masz burzaki.
No.
Burzaki na magazynku.
Wal tymi burzakami po burzakach.
Burzaki na magazynku.
Burzaki.
Jaka beka.
Taka beka z burzakami.
LOL. Typków z tego samego klanu wrzuciłem do tego samego teamu, a nie są w plutonie. Jaki fart. Kurwa synki.
Oni, pamiętaj, oni nienawiść klanowa wiąże ze sobą to, że chcą się zabić.
Ale są w tym samym teamie, ty idiota.
To tym bardziej. Chcą zabić ciebie.
Ale ty jesteś kurwa głupi! Weź, weź ty kurwa nie wiem.
<laughs>
Idź, weź te tabletki.
User disconnected from your channel.